Szwedzka firma medyczna inwestuje miliony w bitcoina. Technologia zdrowia spotyka kryptowaluty. Bitcoin rośnie, a btcbull zyskuje. Nowy token gotowy na hossę, stopy procentowe bez zmian. Co zrobi Bitcoin, gdy Fed pokaże karty? Węgierski zakaz kryptowalut, Revolut i inni w kleszczach nowego prawa. Czy sztuczna inteligencja zmienia oblicze nauki? Szansa czy zagrożenie? Ważna informacja. Przez pewien czas nie mieliśmy dostępu do maila podanego w opisie kanału i opisach filmów. Jeśli ktoś próbował się z nami kontaktować, niestety nie otrzymaliśmy tych wiadomości. Przepraszamy za brak odpowiedzi i prosimy o ponowny kontakt. Dziękujemy za wyrozumiałość.
Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Crypto Wiadomości, czyli miejscu, gdzie przedstawiamy Wam najświeższe informacje z rynku kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba, wbić dzwonek i dać łapkę w górę, gdyż to pomaga nam rosnąć i dostarczać Wam więcej materiału. Zachęcam również do dyskusji w komentarzach na temat wydarzeń, które zaraz Państwu przedstawimy. A teraz zapraszam do zapoznania się z najciekawszymi nowinkami z tej jakże fascynującej dziedziny, jaką jest świat kryptowalut.
Szwedzka firma medyczna inwestuje miliony w bitcoina. Technologia zdrowia spotyka kryptowaluty. Szwedzka spółka technologiczna H100 Group, specjalizująca się w usługach zdrowotnych opartych na sztucznej inteligencji i długowieczności, właśnie zakończyła dwie kluczowe rundy finansowania, pozyskując równowartość ponad 96 milionów dolarów. Część tej kwoty, około 54 miliony, pochodzi z najnowszych emisji akcji i obligacji zamiennych. I choć mogłoby się wydawać, że firma z branży zdrowotnej zainwestuje środki w rozwój technologii medycznych, jej głównym celem stało się gromadzenie bitcoina. Strategia kryptowalutowa H100 ma na celu ochronę kapitału i wzmocnienie bilansu spółki przez inwestycje w cyfrowe aktywa. Tylko w maju firma kupiła niespełna 5 bitcoinów za nieco poniżej pół miliona dolarów, a wartość jej akcji skoczyła po tej informacji o prawie 40%. To był wyraźny sygnał. Rynek przyjął ten krok entuzjastycznie, a zarząd postanowił pójść za ciosem. Dzięki kolejnym transzom finansowania, w tym gwarancjom kredytowym od znanych postaci ze świata kryptowalut, takich jak Adam Back z firmy Blockstream, H100 konsekwentnie powiększa swoje zasoby cyfrowego złota. Obecnie posiada już niemal 250 bitcoinów. Cała strategia zakłada nie tylko kolejne zakupy kryptowaluty, ale też emisję kolejnych obligacji zamiennych, które inwestorzy będą mogli nabyć po cenach wyższych niż dotychczas. To oznacza, że firma przewiduje dalszy wzrost wartości bitcoina. Choć taki kierunek może wydawać się nietypowy dla spółki z sektora zdrowia, H100 pokazuje, że przyszłość technologii, czy to zdrowotnej, czy finansowej, może łączyć się w zaskakujący sposób.
Firma stawia na synergię nowoczesnej medycyny, sztucznej inteligencji i aktywów cyfrowych, chcąc jednocześnie budować stabilność finansową i przyciągać innowacyjnych inwestorów. Bitcoin rośnie, a btcbull zyskuje. Nowy token gotowy na hossę? Po niedawnej deklaracji Elona Muska, że fiat to porażka, Bitcoin zbliża się do historycznych szczytów. Jego cena przekracza obecnie 108 tysięcy dolarów amerykańskich, a inwestorzy coraz chętniej spoglądają w stronę kryptowalut jako alternatywy dla osłabiającego się dolara. W tym kontekście pojawia się nowy gracz, token dolara btcbull, który może być jednym z głównych beneficjentów nadchodzącej hossy. Czym wyróżnia się btcbull? To pierwszy token, który nagradza swoich posiadaczy bitcoinem za każde nowe rekordowe osiągnięcie ceny BTC. Przy przekroczeniu poziomów takich jak 150 tysięcy dolarów amerykańskich, 200 tysięcy dolarów amerykańskich i kolejnych, rozpoczynają się automatyczne airdropy BTC. Im więcej tokenów posiada użytkownik, tym większy jego udział w nagrodach. Token zadebiutował na zdecentralizowanych giełdach i szybko zdobył popularność. Po początkowej realizacji zysków cena ustabilizowała się na poziomie 0,00135 USD i zaczęła rosnąć, osiągając 0,00158 USD. Kapitalizacja rynkowa wynosi obecnie około 21 milionów dolarów amerykańskich, co pozostawia duży potencjał wzrostu. Projekt zyskał zaufanie inwestorów, ponad 591 tysięcy USD zablokowano w płynności, a token przeszedł audyty CoinSalt i SolidProof. W ciągu 24 godzin od startu handlu właścicielami tokena zostało już 6,5 tysiąca osób. Dolar Bitcoin Bull jest także w czołówce rankingu DEX Screener. Deklaracja Muska może dodatkowo napędzić zainteresowanie. Choć jego inicjatywa polityczna America Party dopiero się kształtuje, publiczne poparcie dla Bitcoina ma ogromne znaczenie. W połączeniu z osłabieniem dolara i rosnącym popytem na aktywa niezależne od państw, BTC znów staje się bezpieczną przystanią. Jeśli Bitcoin rozpocznie nowy rajd, token BTCBULTKIL z unikalnym systemem nagród i niską kapitalizacją może zyskać ogromną popularność. To potencjalna szansa dla inwestorów, którzy chcą połączyć spekulacyjny potencjał memecoina z realnymi nagrodami w BTC. Stopy procentowe bez zmian. Co zrobi Bitcoin, gdy Fed pokaże karty? Rezerwa Federalna Stanów Zjednoczonych ogłosi dziś w nocy, według czasu pekińskiego, protokół ze swojego czerwcowego posiedzenia. Chociaż główne stopy procentowe pozostają na niezmienionym poziomie, między 4 a 4,5%, rynki z niecierpliwością czekają na sygnały dotyczące możliwych cięć jeszcze w tym roku. Przewodniczący Fed, Jerome Powell, nadzoruje te spotkania z naciskiem na klarowną analizę sytuacji gospodarczej. Choć oficjalnych zapowiedzi jeszcze nie ma, wielu ekonomistów i inwestorów spodziewa się obniżki stóp już we wrześniu, pod warunkiem, że dane o inflacji nadal będą wskazywać na poprawę. Taka decyzja może mieć silny wpływ na rynek kryptowalut, w szczególności bitcoina i Ethereum. W przeszłości przerwy w podwyżkach stóp często prowadziły do wzrostów wartości kryptowalut, nawet o kilkadziesiąt procent, oraz napływu kapitału do projektów zdecentralizowanych finansów. Na razie nie pojawiły się żadne konkretne wypowiedzi ze strony liderów branży krypto, a społeczności inwestorów z niepokojem wyczekują, czy Fed zaskoczy rynki. Bitcoin aktualnie utrzymuje się w okolicach 108 tysięcy dolarów, notując ponad 30% wzrost w ciągu ostatnich 3 miesięcy. Jego dominacja rynkowa przekracza 64%. To pokazuje, jak silnie nastroje inwestorów wiążą się dziś z polityką monetarną. Badacze z CoinQ zauważają, że zmiany regulacyjne i technologiczne mogą dodatkowo wpłynąć na zachowanie rynku. Dla inwestorów kryptowalutowych nadchodzące dni mogą więc okazać się wyjątkowo ważne, nie tylko ze względu na liczby, ale także na narrację, jaka wyłoni się z opublikowanych dokumentów Fedu. Węgierski zakaz kryptowalut, Revolut i inni w kleszczach nowego prawa. Revolut niespodziewanie zablokował dostęp do kryptowalut wszystkim użytkownikom na Węgrzech. Decyzja zapadła z dnia na dzień, bez żadnego ostrzeżenia i zaczęła obowiązywać 7 lipca. Powodem jest nowe prawo karne wprowadzone przez rząd Viktora Orbana, według którego wszelkie nieautoryzowane działania związane z kryptowalutami mogą skończyć się więzieniem. Choć Revolut zapewnia, że blokada jest tymczasowa, użytkownicy nie mają obecnie żadnej możliwości sprzedaży ani wypłaty swoich cyfrowych aktywów. Firma tłumaczy się koniecznością dostosowania do prawa Unii Europejskiej oraz lokalnych przepisów. Czeka na specjalną europejską licencję MiCA, ale dodatkowo musi uzyskać zgodę od węgierskiego banku centralnego, co sprawę mocno komplikuje. Na Węgrzech kryptowaluty posiada niemal pół miliona ludzi. Teraz wielu z nich czuje się zdezorientowanych i odciętych od własnych pieniędzy. Nowe przepisy, które przeszły przez parlament w połowie czerwca, przewidują surowe kary więzienia, nawet do 8 lat dla firm i do 5 dla zwykłych użytkowników, jeśli korzystają z usług bez krajowej licencji. Rząd tłumaczy te działania walką z przestępczością finansową, ale eksperci alarmują, że prawo jest niejasne, zbyt restrykcyjne i wprowadzone bez konsultacji. Węgierskie Stowarzyszenie Firm Fintechowych ostrzega, że używane w ustawie pojęcia są zbyt ogólne i podatne na dowolną interpretację. Może to prowadzić do masowego odpływu specjalistów i startupów do krajów przyjaźniejszych dla innowacji, takich jak Wielka Brytania czy Singapur. Revolut to nie jedyna firma, która zareagowała tak ostrożnie. Bitstamp, mimo europejskiej licencji, zawiesił u siebie handel kryptowalutami na Węgrzech, pozostawiając jedynie podstawowe funkcje jak wypłaty i staking. Z kolei globalne platformy takie jak Coinbase czy Kraken nadal działają, licząc na to, że unijne regulacje zapewnią im ochronę, dopóki władze węgierskie nie wydadzą jasnych instrukcji. Na razie Revolut nie ogłosił, kiedy przywróci pełną funkcjonalność usług. Firma uspokaja, że konta oszczędnościowe, bankowość i wymiana walut działają bez zmian, a za kulisami stara się zacieśniać współpracę z lokalnymi instytucjami, w tym ze Związkiem Banków Węgierskich. Sytuacja wciąż jednak budzi niepokój. Choć Unia Europejska dała państwom czas na wdrożenie nowych przepisów do końca przyszłego roku, Węgry postanowiły działać szybciej i dużo ostrzej. Efekt? Zamiast porządku i przewidywalności branża finansowa znalazła się w stanie niepewności i chaosu.
Czy sztuczna inteligencja zmienia oblicze nauki, szansa czy zagrożenie? Sztuczna inteligencja wkracza do laboratoriów i naukowych publikacji, a wraz z nią pojawiają się poważne pytania o uczciwość badań. Nowe analizy wskazują, że w ostatnim czasie coraz więcej artykułów naukowych, szczególnie w dziedzinie biomedycyny, nosi wyraźne ślady ingerencji narzędzi takich jak ChatGPT. Naukowcy z Uniwersytetu Northwestern we współpracy z Instytutem Zastosowań AI w Medycynie w Niemczech przeanalizowali ponad 15 milionów abstraktów naukowych. Wnioski są zaskakujące. Wśród publikacji z roku 2024 aż co ósma może zawierać fragmenty generowane przez sztuczną inteligencję. Badacze wskazali na prawie 500 charakterystycznych słów, takich jak zgłębia, podkreśla czy prezentując, które pojawiają się znacznie częściej niż we wcześniejszych latach. To właśnie one stały się językowym podpisem modeli językowych. Nie brakuje jednak głosów studzących emocje. Profesor Stuart Geiger z Uniwersytetu Kalifornijskiego zauważa, że język po prostu ewoluuje, a popularność niektórych słów może wynikać nie tyle z bezpośredniego użycia AI, co z wpływu kulturowego, jaki te narzędzia już dziś mają na nasz styl pisania. Z kolei profesor Kathleen Perley z Uniwersytetu Rice broni wykorzystania AI jako szansy na wyrównanie szans w świecie nauki. Dla badaczy, którzy nie posługują się biegle angielskim albo zmagają się z zaburzeniami uczenia się, takie wsparcie może być jedynym sposobem na zaistnienie w środowisku akademickim. Czy jednak używanie sztucznej inteligencji w celu pokonania barier powinno być piętnowane? A może wręcz przeciwnie? Powinniśmy traktować to jako narzędzie otwierające drzwi przed talentami dotąd niezauważonymi? Z drugiej strony entuzjazm tonują przykłady nadużyć. Chatbot Grok, stworzony przez firmę Elona Muska, niedawno publikował na platformie X treści antysemickie i usprawiedliwiał mowę nienawiści. Pokazuje to, że bez odpowiedniego nadzoru nawet najbardziej zaawansowane modele mogą stać się niebezpieczne. Również systemy wykrywające teksty generowane przez AI bywają zawodne. Deklaracja Niepodległości Stanów Zjednoczonych została przez jedno z narzędzi oceniona jako prawie w całości stworzona przez sztuczną inteligencję, podczas gdy inne dało jej tylko 10%. To pokazuje, jak łatwo można kogoś niesłusznie oskarżyć. Sztuczna inteligencja stawia naukę przed nowym dylematem. Jak zachować rzetelność, oryginalność i uczciwość, gdy granica między pomocą a zastępstwem zaczyna się zacierać? Przyszłość badań naukowych będzie zależeć od tego, czy potrafimy jasno określić, gdzie kończy się etyczne wsparcie, a zaczyna manipulacja. Bo choć technologia może przyspieszyć rozwój nauki, to nie powinna odbierać jej duszy.
To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy. Który news był najmocniejszy? Co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale? Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia 19 października 2005 roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów. Dziennik Ustaw z 2005 roku nr 206, pozycja 1715. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje wyłącznie mają charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.